Pożar w Ostródzie. Trwa dogaszanie w sortowni odpadów warmińsko-mazurskie. Strażacy dogaszają pożar w sortowni odpadów w Ostródzie. Trwa dogaszanie pożaru odpadów, który wybuchł w nocy w sortowni firmy zajmującej się recyklingiem w Ostródzie województwo warmińsko-mazurskie, podała w niedzielę rano Straż Pożarna. W zdarzeniu nie było osób poszkodowanych. O pożarze powiadomił służby około godzina trzy kierowca przejeżdżający pobliską drogą ekspresową S siedem. Okazało się, że płoną odpady składowane w sortowni zajmującej się recyklingiem. Kiedy przyjechaliśmy na miejsce, paliła się jedna kwatera z posegregowanymi odpadami, głównie tworzywami sztucznymi. Pożar rozprzestrzenił się na dwie sąsiednie kwatery. Płomienie miały wysokość sześć siedem metrów, powiedział P A P starszy kapitan Grzegorz Różański z Ostródzkiej Straży Pożarnej. W jednej z kwater z płonącymi odpadami częściowo zawaliło się zadaszenie ze stalowej konstrukcji. Strażakom udało się nie dopuścić do przeniesienia się ognia na dwa kolejne boksy magazynowe, w których znajdowały się przygotowane do sortowania i posortowane odpady. Każda z tych kwater ma wielkość piętnaście na dziesięć metrów. Z terenu firmy wyprowadzono kilka zaparkowanych tam samochodów ciężarowych do przewozu odpadów. W pierwszej fazie akcji gaśniczej był problem z poborem wody, ponieważ hydranty były mało wydajne. Zadysponowaliśmy na miejsce dwa zbiorniki, każdy po dwanaście tysięcy litrów, do których dowożono wodę z hydrantów w mieście, powiedział Różański. W pożarze nikt nie został poszkodowany. Nie było też konieczności ewakuacji ludzi, sortownia znajduje się w dzielnicy przemysłowej. Na miejscu pracowało trzynaście zastępów, czyli blisko osiemdziesiąt strażaków P S P i O S P. Akcja dogaszania może potrwać jeszcze kilka godzin.